Jo, siemano, z tej strony ziomek.exe, a w dzisiejszym odcinku zrobię krzaki to lawa challenge. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subika z dzwoneczkiem na więcej filmów na tym kanale. No. I teraz bez przedłużenia zapraszam do oglądania. No to lecimy. Ogólnie ten pomysł na challenge wziąłem od mojego kolegi. Dobra. Najgorzej, bo ja do krzaka nie mogę wyjść. Dobra. Siema, Rus. Siema, Daryl. Kurde. Zostaw mnie. A dobra, weszłem do krzaka. Ale gówno. Coś tam. No. Mogę wziąć innego zadymiarza. Wziąłem Jessie, którą nie za bardzo umiem grać i jeszcze w takim głupim miejscu mnie zespełniono normalnie. Większego gówna przed tym nie można było mieć chyba. Jeszcze Nita przyszła. Chodź, zostaw. No zostawisz mnie do jasnej ciasnej! Jeszcze się ze mnie śmieje. Gówno. No a będę próbował, dopóki mi się nie uda. I co jest? What? Wywaliło mnie. Dobra. Przedtem mnie wywaliło, bo się okazało, że internetu nie miałem. Dobra. Skrzynecz. Gówno. Gówno bo. Gówno bo. Bu to nie bo, tylko gówno. Siema. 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 Kurde, najgorzej, nie mogę wejść do krzaka. Bo otoczyli mnie normalnie. Bo oni wiedzieli, jaki chcę zrobić challenge normalnie. Dobra, leży.
Dobra, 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 dobra. Leżą obaj! Dobra, nie wiem, gdzie iść, bo... Dynamike. Dynamike. Ja się tam rzucę zaraz. Bum, bum. Dobra, wielkie starcie, do boju! A gdzie ten skurczybyk może być? Może w krzaku? W krzaku. W krzaku. W krzaku. W krzaku. No tam jesteś. Oj, o, o, o. Dobra. Nie wiem jak... Nie wiem, skąd on wygra. Easy. No to lecimy dalej po kolejne winy. Proste, że tak. Tu, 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 dum. Dum, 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 dum. O, skrzynki. Fajnie. Wszystkie będą moje i tylko moje. Nikomu nie dam, bo są tylko moje. Nie wiem, gdzie są wszyscy. Dobra, lecę na szelkę. Lecę, bo... Lecę na szelkę. Na szelkę. Na szelkę. I leży. O, dobra. Nie weszłem do krzaka. Bum, bum, bum. Bum. O, to ten nowy zadymiarz. Chodź tutaj. Chodź tu. A tu Bibi jeszcze. Czemu wszyscy chcą się ze mną teamować? To gówno. Wszyscy pieseła! Oj, sorry. Nie, nie mogę wejść do krzaka.
Kurde, nie wiem, czy ich załatwić, czy nie. Dobra, załatwiam ich. Załatwiam ją. Załatwiam. No i wygrana! Oje, oje, tak to się robi. Ogólnie jestem chory. Moje życie jest nudne. No, kolejna Jessie. Ja dobra, ja biorę fraga. Jesteś moim fragiem, gościu. Jesteś moim fragiem. No, w końcu ktoś był Kolejna Jessie do jasnej, ciasnej. Kurde. A jeszcze moja wieżyczka została. Dobra, ostatnia próba. Jeśli teraz nie zrobię wina, to w następnym odcinku... Dobra, nie wiem, co zrobię. Zrobię konkurs na znowu 10 zł PSC, tego. Jak ktoś tam... Au, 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 au. Dobra, prawie weszłem do krzaka. No, no. No, czemu wszyscy mnie bombardują? No. Elton John. Siema, Karina. Dobra, nie mogę wejść do krzaka, muszę wziąć tego. O, dobra. Poko, nie niszcz mojej wieżyczki. Rozumiesz? Nie niszcz mojej wieżyczki. Tak samo ty. Ała. Ta Colette jest denerwująca. Ja nienawidzę tego, co ty miesz. O, leży. Dobra. Bum, bum. Załatw go, wieżyczko, dajesz! Poko kontra moja wieżyczka. Dajesz! A dobra. Ale prawie się udało.
Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subika z dzwoneczkiem pod tym filmem na moim kanale, ponieważ lecimy po 15 subskrypcji, 20 subskrypcji, no. Nara.